Cześć, z tej strony K K Wilqu, witam w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym odcinku na pewno sobie zbiorę to pole. Przy okazji zobaczę, jak tam moje jabłuszka. No, to, że są opryskane, to wiem. Z tego co pamiętam, to w poprzednim odcinku mi przepadł sad i z tego co wiem, to raczej nie ma szans, żebym miała, żebym w tym dniu po prostu mogła zebrać to pole. Halo, ja chcę wsiąść. O. Nie, nie chcę do ciebie. Halo. O, dobra, już mogę. Wsiąść nie umiem. Dobra, co tutaj jest? Yy, pszenica, z tego co pamiętam. Czy na tamtym polu jest coś obsiane w ogóle? Chwila. A, za daleko wyjeżdżam. Gdzie jest tamto pole? A, jest tu. Jest, chyba jest posadzone. Chyba jest pan posadzony, że jeszcze nie jest gotowe do zbiorów. Na pewno zbiorę tą pszenicę i również y, zajmę się y, sprawdzeniem, czy tam to pole ma pole. Zawsze mówię, jak myślę o sadzie, to mówię pole. Bo się przyzwyczaiłam, że tutaj są pola wszędzie. No, to jeszcze sprawdzę, czy na tamtym sadzie jabłek jeszcze już nie ma. No i może je zbierzemy, jeżeli już będą, chociaż wątpię, bo ostatnio mnie przepadły w tamtym odcinku. Wydaje mi się, że jeszcze tak, nie wiem, z dwa, z dwa dni w tej grze i yy, już będą jabłuszka. Tylko najgorsze jest to, że nie wiem, o której godzinie one będą i mi po prostu one przepadły w tamtym dniu, bo yy, zapomniałam ich zebrać, bo one były o późniejszej godzinie, no bo ja przyjechałam sprawdzić, czy te jabłka już są, ale ich nie było jeszcze. No to pojechałam y, nasiać na polu, no to mi zajęło długo czasu, no i później poszłam przewinąć sobie czas. No i yy, wstaję tam rano, no i patrzę, yy, napis po prawej, yy, przepadły te zbiory na sadzie. No trudno się mówi, nie ma co płakać, przepadły to przepadły, tak już nic nie mogłam zrobić, bo jakbym przewinęła grę do tyłu, no to miałabym zapis, nie wiem, to tam był chyba, ostatnio jak robiłam zapis, to chyba jak pół pola dopiero yy, zaorałam. No a to bez sensu, żebym wszystko od nowa robiła, bo bym na pewno wtedy odcinka nie wrzuciła. No trudno się mówi, czasem się zdarzy każdemu o czymś zapomnieć. Chociaż ja w sumie pamiętałam, tylko tak po prostu wyszło wtedy.
O, trzeba zebrać tą piękną pszenicę. Myślę, że zacznę y, nawozić te pola, bo ja mam mm, tą maszynę do nawożenia. Maszynę? Czy tak to się nazywa? Taką maszynę do podpięcia, tam do sztucznego nawozu. Nie mam do tego naturalnego, tylko do sztucznego. O, tutaj właśnie jest ta maszynka taka mała. Z tego co wiem, to ona służy do nawożenia pól, tylko że nie mam pojęcia, yy, gdzie, gdzie z niej się bierze ten nawóz, gdzie go się kupuje. Yy, nie wiem, czy... No nie wiem, trzeba gdzieś na pewno podjechać, żeby go załadować. Tylko nie wiem gdzie, no bo z opryskiwaczem to tam yy, zauważyłam gdzie, bo po prostu podjechałam do takiej, yy, jak to się nazywa? Nie kastra. Kurczę, nie pamiętam jak to się nazywa. Takiego dużego zbiornika z wodą. Yy, podeszłam, no i yy, tam było, że można wlać ten opryskiwacz, tylko nie wiem, gdzie można ten właśnie sztuczny nawóz, czy to się kupuje w jakimś sklepie, nie wiem. Nie mam pojęcia. No ale już dzisiaj nie będę nawozić raczej, chociaż nie wiem, może jeszcze będę nawozić, to się okaże. I nie, jeżeli ktoś jest stały jakimś widzem, to niech się nie zdziwi, ale odcinki teraz będą raz w tygodniu z każdej mojej serii, jaką prowadzę na kanale. Jest to spowodowane tym, że muszę dużo czasu wtedy poświęcać na nagrywanie. Nie mam problemu, żeby dużo nagrywać, tylko gorszym problemem jest dla mnie to, że po prostu muszę długo siedzieć przy komputerze. A ja wolę sobie wyjść, porobić coś, niż yy, po prostu siedzieć na komputerze. Prawda, wiadomo, jest zima, no to mam trochę więcej czasu na nagrywanie i montowanie. Ale w dalszym ciągu, dla przykładu, wolę wyjść na dwór o tej szesnastej, piętnastej, niż yy, siedzieć w domu i nagrywać. Po prostu lubię bardzo siedzieć na dworze i mnie tam drażni długie siedzenie na komputerze takie. Ale to tam. Jeden odcinek w ciągu tygodnia jest ok. Na moje możliwości jest to dobrze, no bo muszę wtedy wrzucić w ciągu jednego tygodnia yy, trzy odcinki, z czego montaż yy, tej Ludzikolandii zajmuje mi jakoś, nie wiem, z pięć minut, no bo ja mam gotową animację już, po prostu i je wrzucam. Z Pure Farming trochę inna sprawa, no bo tutaj muszę troszkę sobie pograć czasu, yy, muszę też trochę pogadać. No i przez świat w klapkach, no to tam, no to tam też troszkę muszę siedzieć yy, czasu. Czasem yy, wymyśli, czasem będę robić coś, yy, dla przykładu przy, w serii Przez świat w klapkach. Myślę, że czasem yy, pomiędzy odcinkami będę coś tam robić. I być może na w Pure Farming też zacznę coś robić, ale nie jestem przekonana do tego, co, co mówię, bo po prostu nie wiem, jak to wyjdzie.
Yy, bo po prostu nie mam czasu, żeby sobie tak ograć w grę, tylko mam czas, żeby nagrać, jak właśnie gram w tą grę. Nie mam jakoś za dużo czasu, żeby sobie grać w jakieś gry, a jeżeli już, to bym wolała sobie pograć w jakąś gierkę, którą bardzo lubię grać. W Pure Farming lubię grać, w Minecrafta też lubię grać, tylko że na przykład w Minecrafcie mam inny świat, na którym wolę grać, a w Pure Farming to tak, no, lubię grać, ale tak pomiędzy to po prostu jest, wolę sobie zagrać w coś innego w dalszym ciągu. Myślę, że jakbym miała Farming Simulator, to myślę, że wtedy mogłabym yy, grać w niego pomiędzy filmikami, bo mi się wydaje, że no bo nie, nie wydaje mi się, tylko tak jest. Bo ta najnowsza wersja, czy tam nawet wersja z dwa tysiące dziewiętnastego jest już bardziej rozbudowana niż ta wersja, no ale nie ma co się dziwić, to taka młoda produkcja była chyba, z tego co wiem. Chociaż nie wiem, w jakim roku powstała. Nie wiem, nie czytałam na ten temat, po prostu wiem, że taka gra istnieje, spodobała mi się, bo raz mieliśmy z rodzicami wykupionego Game Passa, żebyśmy sobie mogli popykać w gierki. No i y, wtedy znaleźliśmy, y, znaczy ja znalazłam grę y, Pure Farming, patrzę, coś o rolnictwie, myślę, no fajnie, mogę sobie spróbować zagrać. No i sobie włączyłam, tylko że mi się strasznie zacinało, to nie grałam dużo, ale podobała mi się strasznie fabuła i postanowiłam zagrać. Tak szczerze to yy, nie wiem, czy yy, Farming Simulator ma jakąś fabułę. Nie mam pojęcia bladego. Nie wiem, jakoś się nigdy nie interesowałam tym, żeby sobie poczytać na temat tej gry, chociaż podejrzewam, że mi się by nawet nie chciało na, na temat tej gry czytać. Ja nie, nie do końca lubię czytać, znaczy, jeżeli jest jakiś fajny temat, to ja mogę o nim poczytać, ale tak na ogół to tak średnio lubię czytać. Może jest to też spowodowane tym, że dość wolno czytam, aczkolwiek nie czytam jakoś bardzo wolno, no potrafię dość szybko czytać. Wiadomo, w myślach szybciej się zawsze czyta niż na głos. Przesypiemy sobie to. Dobra. Yy, I to tak o, to to sobie przewiozę tam. E, nie sypie się i się sypie teraz. Sobie przewiozę to tam, żeby nie marnować czasu. Yy, a później jak wszystko już tam dam, to po prostu to zawiozę i sprzedam. Albo może nie sprzedam, może nie wiem. Może w tym odcinku zrobię tak, że nie wiem, sobie nazbieram trochę tam procent, tak z dziesięć. No i jak sobie nazbieram tam z dziesięć procent, to dopiero wtedy pojadę to sprzedać. Ale jeszcze nie wiem.
A, jeszcze muszę zajrzeć, co tam u moich krówek i kur. Bo mam te malutkie cielaczki. No to trzeba mnie sprawdzić, co tam u nich jest. No więc ja się już zamykam. Do, później do was wrócę. Dobra, więc jestem z powrotem. Było cięcie. Pole zostało zebrane i przeniosłam tam pszenicę. Również moje jabłuszka już były w skrzynce i je zebrałam. Teraz pojadę zobaczyć, czy kury tak, są jajka. Muszę teraz zabrać jajka od kur. Ko, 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 ko. To są stare kury, czy jakie kury? Kury. No, to są kury. Yy, halo, zbieraj te jajka. Z której ja strony muszę tu podjechać, żeby je zebrać? Może tak o... O, o jest. Było załaduj. Dobra jest. Yy, widzę, że mam same dorosłe kury, tak? Nie, to są stare kury. No to przy okazji sprzedam kury. pięćdziesiąt złotych za nie dostałam. I teraz kury. Yy, nie, nie sprzedać, tylko muszę kupić pisklęta. Kupić kury. O, i proszę bardzo, są moje kurki. Przewozem tych jajek zajmę się później, a teraz muszę pojechać zobaczyć, co u moich y, małych króweczek. Czy już są, czy jeszcze są małe, czy już nie. Ojej. Widzę, że jeszcze śpią. Mają dużo jeszcze jedzenia w miarę. To nie trzeba się martwić. Tutaj będzie mleko. Czy ja dobrze myślę? Bo tutaj jest taki zbiornik ogromny, tutaj pewnie mleko będzie, tak. Tylko że no wiadomo, muszę jeszcze sobie dość długo zaczekać, bo te krowy to jeszcze yy, cielaki, tak? Nie, to są już normalne krowy. To już nie są malutkie krowy. Ja mam je jakoś doić? Czy jak to tam? Halo? Nie wiem. No nie mogę tam wejść, chyba że muszę zaczekać, nie wiem, późniejszą godzinę. Nie wiem, nie mam pojęcia. No, widzę, że tutaj nawóz. Nie mam tego sprzętu, żeby ten nawóz użyć na tamto pole, bo widzę, że tamto pole mi już rośnie. Sprawdzę jeszcze przy okazji, kiedy będzie padał deszcz. Dopiero za pięć dni to dość długo. Pójdę zobaczyć, jak tam nawodnienie. Pójdę, pojadę zobaczyć, jak tam nawodnienie pola. To ja jadę okrężną drogą, mogłam w sumie tamtędy na skróty pojechać. Dobra, już pojechałam tędy. No i tu nie jest zasadzone, nóż cię. Całej po tej linii nie jest zasadzone. Ach, czemu się wies na tak...
Nawodnienie? No nie, osiemdziesiąt procent. Może dotrwają. Nie wiem, ale pojadę jeszcze zobaczyć, czy drzewka są dobrze nawodnione. I nie wiem, czy ich spryskać nie trzeba będzie. To się jeszcze okaże, ale mam już dużo kasy. Mam dwadzieścia dwa tysiące złotych. Złoty? Nie, to są dolary? A opryskiwanie jest, zasoby wody są i nawodnienie jest. No to w sumie wszystko z nimi okej. O, jakie małe, ładne na mapie są kwiatuszki tutaj. To ostatnia rzecz, jaką zrobię w tym odcinku, to sprzedam te jajka w sumie. No i zarobiłam dwieście osiem złotych na tych jajkach. Ja dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do poprzednich odcinków. Przypominam, że raz w tygodniu będzie odcinek z tej serii, jak i również z każdej mojej innej serii. Dziękuję za obejrzenie i cześć!
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't.